Jak odróżnić twoje słowa od moich własnych myśli? Nie trzeba odróżniać. Jeśli przychodzisz do mnie na rozmowę i prosisz o nią, wszystkie myśli, jakie pojawiają się w twoim umyśle, są ode mnie. Twoje pytania także są z mojego natchnienia. Ja kieruję całością rozmowy i pokazuję ci sprawy, o które powinnaś pytać. Tym bardziej odpowiedzi są moje. Nie obawiaj się. Twoje zaufanie i twoja wiara sprawiają, że mówię. I ponoszę odpowiedzialność za słowa i rozumienie ich przez ciebie. Przebywałam z tobą w mroku starego kościoła. Otaczała mnie twoja dobroć i kojąca bliskość, a w sercu brzmiało to twoje pójdź za mną. A potem na zewnątrz, za ogrodzeniem kościoła, występy na estradzie zespołu jugosłowiańskiego, ich rzewne pieśni, tłum widzów, inny świat. Mój świat z tamtej epoki. Dogoniła mnie tu ta epoka, którą wydawało się zlikwidowałam w swej pamięci. Jugosławia to był prawie początek moich wielkich podróży w poszukiwaniu piękna i dobra. A teraz, gdy znalazłam w tobie piękno i dobro, o ileż większe, tęsknota też jest większa i też niezaspokojona. Dokąd mi każesz pójść? Co robić? Na tak małej przestrzeni i prawie jednocześnie pokazałeś mi dwa światy zupełnie inne. Moje światy. Tamten i ten. Dlaczego? Pokazałem ci, abyś jeszcze raz wybrała. Możesz. Masz wolną wolę i nie jest złem żyć w zewnętrznym ludzkim świecie. Nie chcę, aby twoja decyzja pójścia za mną spowodowana była jednostronną sytuacją bez alternatywy. Nie było chęci powrotu, przecież wiesz. Wiem. Cieszę się, że tak jest. Czy ten dzisiejszy fakt ma zadecydować o czymś szczególnym w mojej drodze do ciebie? Tak. Był sprawdzianem, nie dla mnie, bo ja przecież znam cię także taką, jaka będziesz. Znam twoje przyszłe dni.
Był to sprawdzian dla ciebie i potwierdzenie wyboru. Przed czym sprawdzian? Przed powołaniem do bliższego przebywania ze mną. Twoja odpowiedź jest ważna. Nie pytaj, jaką drogą pójdziesz. Ważne, że chcesz pójść ze mną i że nie chcesz wracać, oglądać się za siebie. Pójdź drogą mojej miłości, zapatrzona i zasłuchana we mnie. Tylko i całkowicie. Bądź moją oblubienicą wierną. Nie pytaj o nic i nie troszcz się o przyszłe dni. Ja jestem z tobą i cię prowadzę. I nie dziw się niczemu i nie wzruszaj zbytnio. Mogą cię spotkać rzeczy niezwykłe, niezrozumiałe dla ludzkiego rozumu, ale przecież mi ufasz i wiesz, że dla mnie wszystko jest możliwe. Czy oczekujesz czegoś ode mnie? Nic więcej poza ufnością i wiernością. Tym powinna być wypełniona twoja miłość do mnie. Oddawaj mi wszystkie swoje myśli i uczucia, wszystkie czyny, siebie całą. Ciągle oddawaj, tak abyś nie miała nic, tylko mnie. We mnie będziesz mieć wszystko.